Taki dzisiaj piękny poranek. Piękny poranek. Witam Was dzisiaj w kuchni, dlatego że to będzie taki vlog, troszkę jedzeniowy, troszkę wyjściowy. Będzie śniadanie, obiad, kolacja, jakaś przekąska. Będzie właśnie coś, co jem na mieście. I też będzie wizyta w gabinecie, gdzie wybielałam zęby, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dlaczego też Wam pokazuję nie tylko zdrowe rzeczy? Dlatego, że życie nie jest złożone, przynajmniej moje, tylko i wyłącznie z fit, super zdrowych, dietetycznych mm, potraw, dań. A ja bardzo nie lubię takiego, wiecie, skrajnego pokazywania, że wszystko jest super healthy, fit i jeśli nie jesz healthy fit, to nie jesteś healthy fit i w ogóle nigdy nie schudniesz, bla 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 bla. Nie, nie lubię czegoś takiego, bo doskonale wiem, jak to działa. Wiem, że w wielu przypadkach prowadzi to tylko do frustracji e, i do zaburzeń odżywiania. E, dlatego u mnie nie tędy droga. I nie będę Wam tylko i wyłącznie pokazywała super zielonych sałat. Też się trafi jakiś czekoladowy, karmelowy baton. Takie jest życie, taka jest prawda i nie ma co tutaj, wiecie, nie ma co kolorować, bo to myślę, że Wam nie wyjdzie na zdrowie, ani nikomu nie wyjdzie. Jeśli Wam się podobało, to pamiętajcie, że jestem na Snapchacie, Twitterze, Instagramie i najwięcej przepisów właściwie mam właśnie na Instagramie. Zaraz Wam pokażę, co ostatnio było, ale jeśli chcecie śledzić, to przepisy są na blogu, natomiast właśnie na Instagramie najczęściej pokazuję, co w danym momencie jem. To był bardzo fajny przepis, jest na blogu z trzema różnymi przekąskami, więc wskakujcie, jak macie ochotę. A tutaj, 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 kto to tutaj jest? Kamil, prawda, że piękny? Uroczy Kamil, który jest kotką. Przywitaj się, Kamilku. No właśnie, Kamil zawsze tak patrzy. Śniadanie to jest naprawdę podstawa i jeden z ważniejszych posiłków w ciągu dnia. Przygotujcie sobie na to śniadanie cokolwiek lubicie. Ważne jest, żeby ono było różnorodne, bo często jest tak, że jak na przykład zobaczycie, że owsianki są super zdrowe, to codziennie na śniadanie jecie owsiankę. Z każdym daniem jest tak, że najlepiej, żeby było różnorodne, żeby po prostu innych składników Wam dostarczało. Jeśli chodzi o obiad, to tym razem na obiad miałam kotleciki z ryby, a do tego, jeśli myślicie, że to jest pire, to macie rację, ale to nie jest pire z ziemniaków, tylko tym razem jest to pire z pietruszki. Było naprawdę fajne, nie przypominało do końca pietruszki, można było się pomylić. Gdybym nie wiedziała, że jest to pietruszka, to bym pewnie stwierdziła, że to jest jakiś dziwny rodzaj ziemniaków. Natomiast jeśli chodzi o surówkę, to tam jest po prostu marchewka z porem.
Pokazuję Wam moje ulubione batony. Są one sernikowe i dosłownie smakują jak sernik. Akurat te kupiłam chyba w Lidlu, ale to nie są jedyne na rynku batony. Ja Wam o nich często mówiłam, po prostu je uwielbiam. Jeśli macie ochotę na sernik, sernik instant, to polecam. Ten jest akurat malinowy, w białej polewie, jest mega słodki, natomiast ten, który zobaczycie za chwilę, jest po prostu zwykłym sernikowym w czekoladowej polewie. Poszłyśmy też razem ze znajomą na e, rollsy, czyli takie rolki sushi. Możecie sobie skomponować co tylko chcecie. To jest w sumie fajna opcja. Na pewno jest to dobra alternatywa dla na przykład kebaba czy jakiejś takiej, wiecie, hamburgerowej kanapki, która niekoniecznie jest zdrowa. Tutaj mamy dosłownie ryż, warzywa i co tam w środku w sumie chcemy. Może to być czy owoc, czy ryba, więc właściwie nie ma przeciwwskazań. Są naprawdę bardzo smaczne rzeczy. Ja mam chyba też sos guacamole, który fajnie komponował się z łososiem i mango. Więc spróbujcie, jeśli macie ochotę, naprawdę zamiast tortilli super opcja i możecie wybrać coś zdrowego w tej samej cenie. To były trzy posiłki, tak właśnie jest najczęściej, że jem trzy posiłki, czyli śniadanie, obiad i kolację. Czasem jest miejsce na jakąś przekąskę, to zależy od tego, czy po prostu mam czas i mam ochotę. W weekendy może nawet się trafić piąte. Najczęściej są to trzy posiłki. Może Wam się wydawać, że już jest późno, ale jeszcze szłam do gabinetu Pearly Smile, gdzie wybielałam zęby. Wiecie, że ja wybielałam zęby jakieś dwa lata temu i w tym momencie raczej staram się podtrzymywać efekt niż wybielić. I sprawdzam różne metody wybielania zębów. Tym razem ta metoda jest dla mnie nowością, bo jest to żel plus lampy LEDowe. Zupełnie bezbolesna. Ta metoda, którą Wam przedstawiam, to jest dla mnie nowość, bo to jest żel, jakaś substancja, którą nakładamy właśnie na zęby i taką szynę, plus lampa. Lampa LEDowa, dokładniej to jest akcelerator. Metoda jest zupełnie bezbolesna i w większości przypadków jest bardzo skuteczna, więc jeśli macie ochotę, to też możecie przetestować i sprawdzić, tym bardziej, że jeśli chodzi o cenę, to nie jest to duża cena za wybielanie zębów. Ojejku, ojejku, jak się łaszę. Zobaczcie, zostawiasz rękę i co się dzieje z tą ręką? Co się dzieje z ręką? Przysuwam się do ręki, żeby ręka głaskała?